Witam Was w kolejnym odcinku newsowym, który zaczniemy od Doktora Strange'a, a konkretniej od filmu Doctor Strange in the Multiverse of Madness, a jeszcze konkretniej od scen po napisach w tym też filmie. Przeanalizujemy sobie je teraz jak za starych dobrych czasów. Ale najpierw przypomnę Wam tylko szybko o zostawieniu pod spodem oceny, żeby zwiększyć zasięg tego filmu. Wielkie dzięki. Zaczniemy od pierwszej, z pozoru mniej znaczącej sceny. Mniej znaczącej, jednak równie ciekawej, gdy tylko zagłębimy się w szczegóły. Jest to scena osadzona zaraz po wydarzeniach z filmu, w której widzimy Bruce'a Campbella ewidentnie cieszącego się ze swojej dłoni i ręki, mówiącego "It's over", czyli to koniec. Dlaczego cieszy się z tego, że to już koniec? Trzeba cofnąć się aż do filmów Ash kontra Martwe Zło, gdzie to Bruce odgrywa główną rolę i gdzie to jego postać nie posiada ręki. Dlaczego? Mówiąc w skrócie, złowrogie siły bawiły się jego umysłem, a jego prawa ręka została opętana. Tak też oczywiście odciął ją sobie piłą mechaniczną, żeby się od tego uchronić. <clears throat> Także w Doktorze Strange'u po prostu cieszy się z tego, że jego ręka wróciła na miejsce. No dobra, ale co robi jego postać w MCU? Jest to tak zwany easter egg, bo zarówno Ash kontra Martwe Zło, jak i Doctor Strange in the Multiverse of Madness pochodzi od tego samego reżysera, Sama Raimiego, który to już tworząc pierwszą trylogię ze Spider-Manem umieszczał tam Bruce'a Campbella w małych rolach. Jednak zważywszy na tytuł produkcji Marvela i ogólny vibe, nie zdziwiłbym się, gdyby tym sposobem Ash trafił właśnie do MCU. Druga scena jest już mniej żartobliwa i zapowiada kolejne przygody Strange'a. Widzimy w niej właśnie Stevena, który zadowolony z przebiegu spraw idzie jak gdyby nigdy nic przez miasto. Spotyka tam jednak nieznaną nam postać, która sztyletem tworzy wyrwę między wymiarami. Widzimy tam coś, co przypomina scenerię z pierwszego Doktora Strange'a, gdzie to manipulował czasem. Postać może i jest nieznana, ale aktorka już tak, bo jest to nie kto inny jak Charlize Theron. Scena kończy się, kiedy oboje wbiegają w portal, co albo zapowiada trzecią część Doktora Strange'a, albo jego kolejne przygody w innych filmach MCU. I tak też kończy się produkcja, która, mam nadzieję, mi się spodobała. Mam nadzieję, bo nagrywam ten materiał jeszcze przed premierą Doktora Strange'a w kinach w Polsce, korzystając ze scen, które wcześniej wyciekły do sieci. Także życzę przeszłej wersji mnie i wam miłego seansu. Dajcie znać w komentarzach, jak podobał się wam film i co myślicie o scenach po napisach.
Oprócz scen po napisach wyciekły także zdjęcia z planu trzeciej części Strażników Galaktyki, na co oczywiście czekam z niecierpliwością. Widzimy na nich Star-Lorda i Nebulę oraz przedstawicieli najróżniejszych kosmicznych ras, co sugeruje z kolei chyba to, że w trzeciej części nasi bohaterowie odwiedzą całą masę miejsc w galaktyce, zapewne w poszukiwaniu Gamory, na czym ma skupiać się ten film. Mamy tutaj podobno zobaczyć także stwórcę Rocketa, co też może być nawiązaniem do tych dziwnie wyglądających postaci. Natomiast Nebula i Peter noszą nowe, pasujące do siebie stroje, które są żywcem wyjęte z komiksów. W obsadzie oprócz nich pojawi się oczywiście także Drax, Mantis, ponownie Gamora oraz długo zapowiadany Adam Warlock, który jest już obsadzony. Reżyserem na całe szczęście ponownie zostanie James Gunn, twórca dwóch poprzednich części, a premiera ma mieć miejsce dopiero 5 maja 2023 roku. A teraz znowu coś związanego z Doktorem Strange'em. No prawie. Mowa tutaj o Stranger Things, które blisko premiery swojego czwartego, najnowszego sezonu otrzymało całą kolekcję figurek od Rebela. Stranger Things Upside Down Capsule to paczki niespodzianki w kształcie oldschoolowego telewizora, skrywające figurki z postaciami znanymi z serialu. Od jedenastki przez Hoppera aż do głównego potwora. W pojedynczym zestawie znajdziemy jedną z 12 dostępnych w całej kolekcji figurek oraz dwie karty ze wskazówkami na temat postaci, którą udało się wylosować. Jedna jest zdrapką, a druga odkrywa swoje tajemnice dopiero po namoczeniu w wodzie. Dostajemy również jedną kartę scenerii, na której możemy umieścić figurkę, naklejkę oraz dwa przedmioty charakterystyczne dla wylosowanego bohatera. Premiera czwartego sezonu dopiero 27 maja, także macie jeszcze sporo czasu, żeby zebrać całą ekipę. A zrobić to możecie, korzystając z linku widniejącego na dole w opisie pod tym filmem. Tam dowiecie się więcej o kolekcji, także zainteresowanych zachęcam do sprawdzenia. Pozostając jeszcze przy Netflixie, dostaliśmy kolejny teaser, plakat i datę premiery serialu Dom z papieru Korea, czyli koreańskiego wydania hiszpańskiego hitu. Wygląda jednak na to, że może nie dostaniemy tutaj dosłownej kopii produkcji, tylko w innym języku. Pomimo tych samych strojów na twarzach bohaterów widnieją inne maski, co może świadczyć o tym, że serial ten będzie dział się w tym samym świecie co oryginał, z tą różnicą, że ta ekipa będzie wzorować swój napad na tym na mennicę. O tym jednak przekonamy się dopiero 24 czerwca, łącznie z premierą serialu na Netflixie. Wiemy też, kiedy do kin trafi prequel Igrzysk Śmierci. Film będzie nosił nazwę Ballada Ptaków i Węży i opowie o wydarzeniach dziejących się przed tymi znanymi z popularnych filmów. Konkretniej mowa tutaj o 10. Głodowych Igrzyskach, co zostało opisane w książce z 2020 roku autorstwa Suzanne Collins, czyli autorki poprzednich książek i filmów o igrzyskach. Premiera ma się odbyć dopiero 17 listopada 2023 roku.
Trzecia część Venoma zmierza na duży ekran. Można było się tego spodziewać po premierze części drugiej, jednak teraz mamy oficjalne potwierdzenie od studia Sony, które to na obu pierwszych częściach zarobiło łącznie 1,4 miliarda dolarów, co jest no całkiem pokaźną sumą. Nic więc dziwnego, że czym prędzej szykowana jest kontynuacja. Póki co projekt jest na bardzo wczesnym etapie realizacji, więc mało o nim wiemy, a w zasadzie to nic. Możemy jedynie zakładać, że ponownie w głównej roli wystąpi Tom Hardy, co raczej nie powinno się zmienić. Oprócz scen po napisach w Doktorze Strange'u mamy też razem z jego premierą zobaczyć w kinie pierwszy zwiastun do wyczekiwanej od ponad dekady drugiej części Awatara. Póki co oprócz wycieków na Twitterze do dyspozycji mamy jedynie kilka zdjęć z planu. Jednak dają one i zapowiedziany trailer nadzieję na to, że w końcu ta druga część trafi cała i zdrowa do kin. Czy zobaczymy tutaj ponownie wielką rewolucję audiowizualną? O tym przekonamy się dopiero 16 grudnia tego roku, łącznie z polską premierą filmu. I na koniec dwie dziwniejsze zapowiedzi. Na pierwszym miejscu ląduje filmowy Minecraft, gdzie to w trakcie rozmów odnośnie jednej z głównych ról jest sam Jason Momoa. Na drugim mamy filmową Barbie, gdzie to w głównej roli zobaczymy Margot Robbie, a u jej boku w roli oczywiście Kena zobaczymy Ryana Goslinga. Czy to dobry wybór? Na moje tak i to w obu przypadkach. Jedno jest pewne, projekt na pewno będzie budził sporo zainteresowania. Będziecie oglądać Barbie w kinach? Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie też o ocenie i subskrypcji kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w kolejnych odcinkach na kanale. Prawdopodobnie.